Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. Dariusz Pogorzelski. Witam Państwa i zapraszam na Polski Punkt Widzenia. Do naszego studia na dzisiejszy wieczór zaprosiliśmy kibiców. Pana Wojciecha Wiśniewskiego z Ogólnopolskiego Związku Stowarzyszeń Kibiców. Witam pana.
Szczęść Boże.
I pana Jacka Smalcerza, także z Ogólnopolskiego Związku Stowarzyszeń Kibiców. Witam pana. Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Panowie, jak się czujecie jako wróg publiczny numer jeden?
Nie czujemy się jako wróg publiczny numer jeden. To premier Donald Tusk nas określił jako wrogów publicznych numer jeden.
Premier Tusk wypowiedział zdecydowaną wojnę przeciwko kibolom. Czujecie się może jako kibole, czy jako kibice? Bo to jest w mediach bardzo często rozróżniane i przez pana premiera, i przez Platformę Obywatelską, partię rządzącą.
To jest taki synonim słowa robole z lat 80. A jeśli ma być to synonim tego słowa, to dobrze, to my będziemy śpiewali piosenkę Ole, to my kibole.
Słowo kibol, jeszcze zatrzymam się nad tym, w gwarze w Poznaniu oznacza nie kogoś, kto jest chuliganem, tylko takiego kibica, który jest po prostu wierny swojej drużynie.
Tak, tak. Gwarze poznańskie oznacza takiego kibica z prawdziwego zdarzenia, takiego zatwardziałego od lat, chodzący na ten sam stadion i wierzący w tą samą drużynę.
A dlaczego panu zdaniem od kilku tygodni rząd prowadzi taką zdecydowaną wojnę przeciwko kibicom, bo tak naprawdę to dotyka wszystkich kibiców, którzy chodzą na mecze. Czy to był te zajścia w Kownie, później w Bydgoszczy, to stało się tym pretekstem do tego? Bo chyba takie zdarzenia, kiedy no niestety no to się dzieje na stadionach, że jest chuligaństwo.
Rząd,
Skąd to się wzięło? Jak, dlaczego tak jest teraz?
jeśli można, rząd przygotowując się, że tak powiem, w sprawach bezpieczeństwa do Euro 2012 wpadł na, w owym czasie wydawało się rządowi dobry pomysł marketingowy, to było we wrześniu 2008, <clears throat> wczesnym popołudniem, zamykając ponad 500 kibiców Legii Warszawa podążających spokojnie na mecz z Polonią Warszawa. I wydawało się wtedy rządowi Donalda Tuska i rządzącym ministrem Sprawiedliwości i Spraw Wewnętrznych, że problem wobec przynajmniej świata zewnętrznego, czyli Europy i kraju jest załatwiony, bo się profilaktycznie czy prewencyjnie, jak to się teraz nazywa, zamknie tych kibiców. Jak się później okazało, zresztą w tej chwili dopiero są Procesy w tej sprawach, gdzie sądy nie uznają jakby argumentów prokuratury i tych, którzy zatrzymywali bezprawnie tych kibiców. A później rząd, wydaje mi się, przespał trochę okres, uśpił się troszeczkę niby spektakularnym sukcesem i teraz w ostatnim czasie, gdy rzeczywiście coraz bardziej społeczeństwo zaczęło doskwierać pewne niedogodności, delikatnie mówiąc, życia codziennego, czyli gwałtowne podwyżki cen żywności, zbliżające się wybory, czyli niezbyt dobra ta konotacja z tymi cenami, wszystko na 5,5, benzyna, środki produkcji, środki żywności. I w tym momencie myślę, że rząd znalazł sobie takiego, według niego, łatwego chłopca do bicia w postaci kibiców. I tylko przypomnę jeszcze taki moment, że zanim były te osławione, rzeczywiście niezbyt przyjemne zajścia w Kownie i w Bydgoszczy, już w telewizjach tych głównie związanych z propagandą rządową pojawiły się takie zajawki, gdzie były jakieś zatrzymania ludzi, którzy na pewno mieli tam na bakier albo może mieli na bakier z prawem i akurat okazywali się nimi kibice, czyli my.
Panowie reprezentujecie organizację ogólnopolską, zrzeszającą kluby kibica, ale no, nie można udawać, bo to jest ten problem, że dochodzi do chuligańskich akcji i to jest niszczenie mienia i czasami w pociągach, kiedy drużyny jadą na mecz wyjazdowy i dochodzi do różnych ekscesów. Jak sobie z tym poradzić? Bo no, mamy władzę publiczną, mamy związek PZPN, tak? No i do tej pory te instytucje no nie poradziły sobie z tą agresją. Jaka to jest skala w ogóle tej agresji, panowie, przede wszystkim? Może od tego byśmy rozmowę.
Może trzeba zacząć od tego, że przekrój kibiców na stadionie jest taki sam jak przekrój społeczeństwa. I są tam naprawdę wśród kibiców bardzo różni ludzie. Od tych, którzy są bardzo dobrze sytuowani w życiu, do tych, którzy są do zwykłych chłopaków z osiedla. Ale my nie widzimy innej drogi do poprawy sytuacji, jak praca z tymi ludźmi. Większość powiedzmy z tych chłopców z osiedla, o których wspominam, zostawiano samych sobie. Skoro wiele mediów uderza dzisiaj w Kościół katolicki, uderza w szkołę, no to skąd mają być te czerpane te wzory? Przypomnę, że była taka audycja bodajże w komercyjnej stacji Polsat, jakaś taka dotycząca konkursu na śpiewanie, gdzie jurorka wyśmiewała siebie, mówiła, a dlaczego to pan taką patriotyczną piosenkę wymyślił sobie do śpiewania? To nie pasuje. No to właśnie element tego nie pasuje i część włączenia społeczeństwa i dojścia do tego, aby ci ludzie od poniedziałku do piątku pracowali, w piątek wieczorem poszli sobie gdzieś na imprezę, zabalowali, poprawili w sobotę, wyczyścili umysł w niedzielę i od poniedziałku znowu to samo. To takie ogłupianie społeczeństwa.
Sport to jest też, okazuje się, że może być wychowanie przez sport, przez kluby kibica, bo mamy takie tutaj przygotowane materiały ze stadionów, zdjęcia ze stadionów. A tutaj mamy przykład właśnie na ekranie w tej chwili plakatów, które robią sami kibice. Panowie, to jest, ja kiedy to zobaczyłem, to dla mnie było, ja nie jestem bywalcem stadionów, ale to dla mnie było duże zaskoczenie i takie coś miłe sercu, no bo to jest wychowanie patriotyczne do historii, gdzie wielu młodych panów, chłopaków może czasami pierwszy raz ma kontakt z tymi hasłami.
Nie tylko na stadionach, ale również poza stadionami. Przypomnę, że choćby kibice Legii Warszawa, 150 miejsc związanych z Powstaniem Warszawskim i ci ludzie chcą tego robić. Nie chcą, żeby ich pokazywano w mediach, oni po prostu chcą to robić sami. Kibice Lecha Poznań, Powstanie Wielkopolskie, kibice Korony Kielce, również miejsca związane z pamięcią. To jest w naszej mentalności. My chcemy budować tą tożsamość kibica, chcemy, żeby on był związany ze swoim miastem, z historią, z tym miejscem, bo to nie ma innej drogi. Co jest warty naród bez historii?
A może panowie właśnie to drażni niektóre środowiska, no bo tak naprawdę ta wojna przeciwko kibicom no, rozpoczęła się w Gazecie Wyborczej, bo tam gazeta opisała przypadek, kiedy jeden z kibiców zaatakował rodzinę, która była na meczu. No i od tego się ta jakby fala, ostatnia fala rozpoczęła. Jak panowie to komentujecie?
Czy wojna z kibicami w wykonaniu tego medium i innych zaprzyjaźnionych trwa już od kilku lat, to tak może historycznie, ale ja myślę, że jeszcze wracając do tego momentu, o którym tutaj kolega mówił wcześniej, pan redaktor, to ja powiem, czyż nie jest wojną właśnie z kibicami to, jeśli w rocznicę 17 września, tak tragiczną dla naszego narodu, kibice wywieszają transparent upamiętniający tę bardzo ważną rocznicę dla nas wszystkich i za to klub i oni sami zostają karani przez komisję, to było w zeszłym roku, wysoką karą pieniężną. Po prostu ręce opadają, bo w tym momencie już nie wiadomo, to znaczy gdzie ci kibice mają wyrazić swoje uczucia patriotyczne. Ostatnie wydarzenia nawet pokazują, że jeżeli chcą to wyrazić poza stadionem, co sugeruje PZPN, Ekstraklasa i rząd, to też jest źle, bo wtedy jest to czysto według rządu polityczny gest, a nie patriotyczny, który jest faktycznie podstawą działania wielu stowarzyszeń kibicowskich i myślę, że Te media to prawdziwą wojnę prowadzą poprzez to głównie, że pokazują jednoznacznie tylko określony negatywny obraz kibica i my nie mówimy, że takich nie ma. To tak jak kolega powiedział wcześniej, kibic jest normalnie reprezentantem z tego społeczeństwa, więc nie wszyscy niestety tutaj są dobrzy, nie wszyscy są grzeczni, nie wszyscy są dobrzy. Natomiast jest to swoista emocja. Na stadionie piłkarskim, no nigdy nie spodziewajmy się, my Polacy <laughs> jesteśmy też i takim bliżej tej kultury wschodniej jednak, takiej mocno emocjonalnej, bo daje się nam przykłady innych krajów, ale to co, my mamy się wzorować na Ameryce, gdzie na przykład się je popcorn, żuje gumę i się jednak dosyć mało <laughs> emocjonalnie podchodzi do tych rzeczy. Jesteśmy innym społeczeństwem i to trzeba uszanować, natomiast tą agresję, tą najbardziej skrajną rzeczywiście trzeba zwalczać.
Panowie, a Gazeta Wyborcza jakby zaatakowała kibiców, no ale kibice się odwdzięczyli też Gazecie Wyborczej, a właściwie redaktorowi naczelnemu. I na jednym ze stadionów pojawił się taki oto plakat, jeśli mógłbym poprosić o zaprezentowanie tego materiału filmowego. To na stadionie Lecha, tak?
Tak, tak, tak. To kibice Legii na stadionie Lecha.
Mhm. Mhm. No i panowie, okazuje się, że teraz w ramach walki z chuligaństwem na stadionach jest taki pomysł, aby tego typu plakaty, takie duże banery nie były wnoszone, bo okazuje się, że to stanowić może, jak mówi jeden z szefów policji, zagrożenie dla bezpieczeństwa i że tam kibice się przebierają, że później mogą być, prawda, inaczej wyglądać i trudno będzie ich zidentyfikować. Jak panowie te pomysły oceniacie, te nowe pomysły rządu w walce z chuligaństwem na stadionach?
Najpierw trzeba wyczerpać stare, a dopiero później tworzyć nowe. Nie powstały w Polsce jakiś czas temu sądy 24-godzinne, one służyły tylko zatrzymywaniu pijanych kierowców. Teraz będą nowe, teraz będą sądy umiejscowione, jeszcze coś tam, jeszcze coś tam.
No, mają być sądy wideo, także już poprzez kamerę wideo sędzia ma orzekać o winie lub niewinie.
No oczywiście, oczywiście. To takie kolejne pomysły, które nie prowadzą do niczego. Natomiast co do tych zabronionych wielkich transparentów, no to kibice są pomysłowi i potrafią takie same rzeczy robić na przykład balonikami. I co wtedy baloniki zabronimy?
Są różne manifestacje w tej chwili w związku z tym, co się dzieje na stadionach. No, z kibiców zdenerwował bardzo, tak można powiedzieć, zakaz dla Legii i dla Lecha. I teraz są kolejne zakazy bez udziału kibiców, mecze się odbywają. Panowie, jak to skomentujecie z kolei?
Troszkę, panie redaktorze, jest to mylna informacja, bo 12 kwietnia mieliśmy spotkanie w Poznaniu, gdzie zjechali się przedstawiciele stowarzyszeń kibiców z różnych miast. No i wtedy to postanowiliśmy zrobić akcję protestacyjną, która miała tytuł Rządu niespełnione obietnice, temat zastępczy kibice. I to jest od 12 kwietnia. Rzecz bydgoska miała miejsce 3 maja, już później. Już później. I my już zauważyliśmy na początku kwietnia, że próbuje się nas zrobić kozłów ofiarnych, próbuje nas się przedstawić jako tych złych i jako ten temat zastępczy dla innych decyzji. I my od tamtej pory wywieszamy te transparenty i nie zaprzestaniemy, dlatego że nam zależy na dobru wszystkich kibiców i dobru tego, co się dzieje na stadionach. I nie chcemy być przedmiotem doraźnej walki politycznej, bo byliśmy, jesteśmy i będziemy apolityczni.
No właśnie, ale zarzuca się kibicom, że są właśnie polityczni.
Jeżeli polityką jest to, że jesteśmy, myślimy o państwie i o narodzie również w kategoriach i rozwoju i finansów, to i ten przykład, o którym właśnie mówimy, zamykania stadionów, czyli jednak bolesnej decyzji finansowej i to akurat tych klubów, które nie oszukujmy się, one generują największe, jeżeli w ogóle zyski, ale przyciągają największą rzeszę kibiców. Tam to są to na przykład jak stadion poznański, stadion, na którym ma być rozgrywane euro, to ja się pytam, to kto dał decyzję o budowie stadionów za grube miliony złotych? Często, znaczy w ogóle w większości są to z pieniążki, z naszych pieniążków podatnika ciężkiej pracy. I w tym momencie zamykanie tych stadionów, czyli niemożliwość obejrzenia tego, co jest nawet konstytucyjnym prawem każdego obywatela, dostęp powszechny, dostęp do dóbr kultury, sportu, jest po prostu jakąś paranoją, bo jeżeli tak pójdzie skrajnie, nie wiem, tutaj rząd w tej swojej jednak metodzie, to się okaże, że później te stadiony będą świeciły pustkami, nie będą nawet mogły nie tylko generować zysków, ale pokryć kosztów utrzymania i co? Pójdziemy do drogi stadionu dziesięciolecia, który umarł śmiercią, którą nazywamy śmiercią Wietnamczyka, nie obrażając tego dzielnego narodu.
Panowie, bo zarzut jakby uprawiania polityki no jest jakby argumentowany tym, że wy występujecie przeciwko rządowi, przeciwko partii rządzącej, czyli opowiadacie się po stronie opozycji, więc no tutaj jest jakby jednoznaczne.
Opowiadamy się po swojej stronie, bo jeśli za chwilę ma być euro i wszyscy nam mówią, że to euro będzie takie znakomite, to my dość często korzystamy z pociągów specjalnych, które przewożą kibiców, bo wynajmujemy jako stowarzyszenie kibiców. I tylko my wiemy, ile razy doświadczyliśmy faktu, że te pociągi po drodze się wielokrotnie popsuły. I zawsze staje mi przed oczami wtedy taki obrazek, że oto reprezentacja Holandii wygrała w Gdańsku i będzie grała w ćwierćfinale we Wrocławiu. I 20 tysięcy Holendrów ma przejechać z Gdańska do Wrocławia. No to jest bodajże 20 tysięcy, to jest około 200 samolotów. Ciekawe, na którym lotnisku wylądują. To jest jakieś 40 pociągów. Ciekawe, skąd te pociągi będą. Albo drogi. I ten korek będzie od Gdańska do Wrocławia. I o tym wszystkim się nie mówi, natomiast pokazuje się bez przerwy kibiców w świetle negatywnym i to jest ten temat zastępczy.
No to trudno nazwać, panie Wojciechu, świetle negatywnym, bo to są formułowane pod adresem kibiców no bardzo konkretne wręcz zarzuty i bardzo mocne. Produkcja narkotyków, handel narkotykami, handel bronią. W Łodzi to podobno jeszcze produkują alkohol. <clears throat> Taki katalog przestępstw no, wymieniła m.in. pani poseł Śledzińska-Katarasińska.
Wystąpimy z wnioskiem o cofnięcie immunitetu pani poseł i ona będzie miała proces karny, dlatego że jest to wierutna nieprawda, niczym niepotwierdzona i nie godzimy się na to, by poseł takie słowa mówił publicznie.
Kibice się z kolei nie godzą na to, co robi rząd, bo zastosowano odpowiedzialność zbiorową. No i taką zapowiedzią tego, co może być w najbliższym czasie, była niedawna manifestacja przed stadionem Legii.
Słuchajcie, jak pewnie wiecie, w naszej kibicowskiej historii różne rzeczy się działy. Były konflikty z piłkarzami, z działaczami, z ITI-em i wszystkie je wygraliśmy. Teraz chyba mamy najgrubiej, bo generalnie rzecz biorąc naszym przeciwnikiem jest miłościwie nam panujący pan Donald. Ale słuchajcie, kto ma dać radę jak nie my? Bez kitu. Dzisiaj będziemy śpiewali tak. Donald Matole, twój rząd obalą kibole.
Trzeba by opowiedzieć o tym, jak została zatrzymana w przypadku meczu w Bydgoszczy. O 22:05, czyli godzinę po meczu, ten człowiek zdejmował flagi, ale to zostawmy, bo rzeczywiście niech to wyjaśni proces sądowy. Natomiast jego adwokat zgłosił się na policję, mówiąc, że jego klient chce się sam zgłosić i chce normalnie w cywilizowany sposób mieć przedstawione zarzuty. No i umówił się na Komendzie Stołecznej Policji o godzinie 16. Kiedy dojeżdżał 8 metrów przed wejściem, dzielnych czterech policjantów wywlekło go z samochodu i w świetle kamer zatrzymało, mówiąc, że jest pan zatrzymany za kłuło w kajdanki. Zdjęcia obejrzeliśmy we wszystkich telewizjach, we wszystkich programach.
Troszkę to dziwne, policja się okazała Hollywood.
Policja przeprowadziła akcję, można było domniemać, że dość sprawną akcję zatrzymywania tych, którzy brali udział w wydarzeniach w Bydgoszczy, na stadionie w Bydgoszczy. Tymczasem pytanie, dlaczego policja, która była na tym stadionie wtedy, nie zatrzymywała tych, którzy łamali prawo w momencie, kiedy łamali to prawo, a policja przecież widziała, co się dzieje.
Pan mówi sprawność w sposób ironiczny, czy pan redaktor myśli o tej sprawności policji, która na pewno istnieje tam, szczególnie w tych oddziałach, które są przygotowane na te akcje? Ja widziałem więcej spektakularności w tych akcjach, ponieważ nie znamy oczywiście wszystkich zatrzymanych, ale tych, których rozpoznaliśmy, no to dziwiliśmy się, bo wśród nich był na przykład z chęcią zatrzymania 61-letni człowiek, który, jakbyście państwo zobaczyli, raczej z takim wizerunkiem, ale nie tylko kibola, kibica nie ma nic wspólnego, ponieważ jest to facet, który jeździ od lat 70. na wszystkie mecze Legii. Tak zwany wariat, ale w sensie pozytywnym, zakręcony na ten zespół. Był również chłopcy, którzy w ogóle z powodu podobieństwa do rzeczonego starucha zostali przez tych dzielnych policjantów tam, mówiąc ich językiem, powinięci. Ja myślę, że żeby się tutaj nie rozczulać nad naszą policją za bardzo, bo i na stadionie, i podczas tych akcji można było postawić wiele do życzenia, jeżeli chodzi o ich pracę, ale my również widzieliśmy złą pracę służb ochrony na tym stadionie. No to jest jakby oddzielny temat. Ja myślę, że powoli, jak pewne opadnie ten pył bitewny, to do tych faktów trzeba będzie wracać i rozpatrywać je zupełnie na trzeźwo, ponieważ istnieją domniemania i może i nawet dowody na to, że nie wszystko tam było tylko ze strony kibiców. I pewne rzeczy mogły być wyreżyserowane, ale nie mam co do tego jakby jeszcze dokładnie przesłanek.
Czy mogła być to akcja też sprowokowana, tak?
Znaczy, to ja nie sugeruję tutaj jak takiej czystej prowokacji, jak to rozumiemy obiegowo.
W tym starciu z rządem, bo tak można to chyba określić, no, nie składacie na razie broni.
No nie składamy broni, ale są pierwsi ranni, nazwijmy to.
Kibice nie składają broni.
Pierwsze ofiary.
Wczoraj zatrzymano 42 kibiców Jagiellonii Białystok za właśnie znoszenie śpiewanie tej piosenki. Przedstawiono im zarzut publicznego drwienia sobie z narodu polskiego i jego konstytucyjnych przedstawicieli.
Więc właśnie, tym bardziej, że kilka dni temu media poinformowały, że funkcjonariusze policji mieli otrzymać taki oto rozkaz, polecenie, żeby zatrzymywać tych, którzy będą mieć ze sobą plakaty, no, antyrządowe.
Marna to władza, co się kibica boi. Taka władza jest za naszą wschodnią granicą, ona się wszystkiego boi.
No więc właśnie. Panowie, dziękuję.
Ja, jeżeli można jeszcze na koniec, bo zostałem tutaj też i upoważniony przez księdza biskupa Mariana Florczyka, to jest duszpasterz środowisk sportowych. Myśmy z tymże duszpasterzem i przedstawicielami lokalnymi duszpasterstw kibiców z tych miast organizatorów Euro byli dużo wcześniej z wizytą. Chcieliśmy się spotkać z marszałkiem Schetyną. Niestety marszałek Schetyna z jakichś powodów nie znalazł dla nas czasu. Natomiast prowadzącemu w jego imieniu jednemu z posłów rządzącej koalicji, znaczy Platformy Obywatelskiej, zostały tam przedstawione przez księdza biskupa i tych duszpasterzy, jak również nas, przedstawicieli środowiska Ogólnopolskiego Związku Stowarzyszeń Kibiców, konkretne propozycje współpracy, nie tylko formacyjnej w obrębie dla kibiców, którzy przyjadą, jak również i dla nas, ale współpracy do Euro w ramach duszpasterstw, które się zajmują kibicami. No, według nas i według księdza biskupa ta propozycja no, dzisiaj nie znalazła oddźwięku z drugiej strony, ale być może w tej chwili, ponieważ ten konflikt jest tak zaogniony, my wierzymy, że może właśnie Kościół katolicki i osobiście ksiądz biskup włączy się w jakąś mediację, ponieważ zaczyna to być już niebezpieczne dla naszych kolegów, którzy tak rozumieją demokrację, jak rozumieją, czyli właściwie, a zamykani są tutaj już siłami takimi, no bynajmniej policyjnymi, dużymi, za już nie tylko za to, co się wcześniej mówiło, czyny chuligańskie, tylko teraz za to, że porządek tak ustanowiony, jak trwa, nie wszystkim się podoba w tym kraju. Więc myślę, że Kościół mógłby tutaj tą mediację przejąć. Takie jest przynajmniej nasze zdanie.
Bo oczywiście, żeby no, na koniec nikt nie popiera wybryków i burd chuligańskich, bo to wiadomo, że trzeba przeciw temu się zdecydowanie przeciwstawiać, ale przede wszystkim nie wolno stosować odpowiedzialności zbiorowej, prawda?
Dokładnie tak.
I nie wolno wykorzystywać pewnych grup społecznych do walki o władzę, o kolejne punkty procentowe w sondażach.
Zgadza się.
Panowie, dziękuję za rozmowę. Naszymi gośćmi dzisiejszego wieczoru byli Wojciech Wiśniewski, Ogólnopolski Związek Stowarzyszeń Kibiców i pan Jacek Smalcerz, też z Ogólnopolskiego Związku Stowarzyszeń Kibiców. Dziękuję panom za uwagę. Z Panem Bogiem dziękuję. Dziękuję Państwu także za uwagę i zapraszam na jutro na 21:40. Dobranoc.
Bardzo.